Polska fabryka silników przeniosła się do Brazylii. Historia końca pewnej ery. Wyobraźcie sobie, że pewnego dnia cała linia produkcyjna polskiej fabryki, pakujemy ją na statek i wysyłamy do Brazylii. Tak właśnie zakończyła się historia FCA Powertrain w Bielsku Białej. Zaczęło się w 2003 roku. Ta fabryka wyprodukowała 7,3 miliona nowoczesnych silników do takich marek jak Fiat, Jeep czy Suzuki. Ale wszystko ma swój koniec i ten nadszedł w 2023 roku. Gdzie te silniki teraz powstają? Linia produkcyjna wylądowała w brazylijskim Betim, jednym z największych zakładów grupy Stellantis. W Ameryce Południowej kręci się teraz motoryzacyjny świat. Roczna produkcja tej fabryki to 850 tysięcy sztuk. A co z halami w Bielsku Białej? Te sprzedano firmie deweloperskiej DL Invest Group z Katowic. Więc zamiast ryku silników będą pewnie biura, magazyny albo coś całkiem innego. Co z pracownikami? Niestety, blisko 800 osób pożegnało się z pracą. Jednak firma przeznaczyła na odprawy nawet 70 milionów złotych. Część załogi przeniosła się do innych zakładów Stellantis. Podsumowując, polska fabryka kończy działalność, ale technologia i maszyny dalej pracują, tylko na innym kontynencie. A w Polsce nowy rozdział dla dawnych hal produkcyjnych. Polub, udostępnij i zostaw komentarz. Jak myślisz, co będzie w miejscu tej fabryki? Biura, magazyny, a może coś zupełnie innego? Daj znać w komentarzach. Co mówi Zełenski o przyszłości wojny? Zełenski ma dla nas coś ważnego do powiedzenia. Musimy zrobić wszystko, żeby wojna skończyła się w przyszłym roku. To są jego słowa. Ale uwaga, chodzi o zakończenie na drodze dyplomatycznej, a nie na byle jakich warunkach. Kluczowa rzecz? Ukraina musi być silna i nieosamotniona, mówi prezydent. A co z rozmowami z Rosją? Nie ma opcji kapitulacji. Tak, Zełenski twardo podkreśla, że Putin tylko udaje, że chce pokoju, a tak naprawdę chce pokazać, że nie jest w izolacji. Zełenski mówi też o relacjach z Trumpem. Rozmawialiśmy pozytywnie i konkretnie. Trump powiedział, że chce zakończyć wojnę, ale chce też pomóc. Co dalej? To zależy od przyszłych działań USA. Ciekawostka. Dla Zełenskiego kluczowe są rozmowy bezpośrednie z prezydentem USA, a nie z jego doradcami. A jak zmieni się polityka Ameryki? Może to wpłynąć na jedność Europy i USA. To wszystko ma znaczenie dla pomocy, jaką Ukraina dostaje. Wniosek? Ukraina walczy nie tylko na froncie, ale też o międzynarodowe wsparcie. Jak wy to widzicie? Napiszcie w komentarzach. Subskrybuj i zostaw lajka. Bądź na bieżąco z naszymi treściami. Czy słyszeliście o ukraińskim deputowanym, którego rodzina ma luksusowe apartamenty w Dubaju, warte ponad $1 milion? Brzmi jak film, ale to rzeczywistość. Rodzina posła Hennadija Kasaja z partii Sługa Ludu została pod lupą dziennikarzy. I wiecie co? Odkrycia są szokujące. 22-letnia córka, apartament za 310 tysięcy dolarów.
25-letni siostrzeniec, 3 apartamenty za 770 tysięcy dolarów. Skąd takie pieniądze? Poseł Kasaj mówi, nie wiem. Siostrzeniec Oleksandr Kasaj był współwłaścicielem firmy, która dostała 27 milionów dolarów na produkcję mundurów. Mundurów, które były fatalnej jakości, a ich cena trzykrotnie zawyżona. Służby bezpieczeństwa Ukrainy mówią jasno. Możliwe, że doszło do zmowy i sprzeniewierzenia publicznych pieniędzy, a właściciele firmy obaj zniknęli. Czy to przypadek? Skąd takie majątki? Poseł twierdzi, że jego rodzina jest niezależna finansowo, ale niezależność w wieku 22 lat, kupując apartamenty w Dubaju? Co myślicie o tej sytuacji? Napiszcie w komentarzach. Luksusowe życie czy przekręt? Nie zapomnijcie zostawić lajka i obserwować, bo takich historii będzie więcej. Czy powrót Trumpa do Białego Domu podgrzeje klimat? Wraca temat Trumpa i to nie tylko w polityce. Co jeśli powrót Donalda Trumpa na stanowisko prezydenta USA spowoduje większe ocieplenie klimatu? Brzmi strasznie, ale zaraz wam to rozłożymy na czynniki pierwsze. Co mówią badania? Według niezależnego projektu Climate Action Tracker, jeśli USA pod rządami Trumpa zrezygnują z działań proklimatycznych, globalne ocieplenie może wzrosnąć o dodatkowe 0,04 stopnia Celsjusza. Niby niewiele, ale to tylko początek problemu. Efekt domina? Jeśli USA jako jeden z największych emitentów gazów cieplarnianych zrezygnują z ochrony środowiska, inne kraje mogą pójść w ich ślady, a to oznacza większy problem dla naszej planety. Czy Chiny, największy emitent na świecie, zmienią kurs, czy raczej zwolnią działania? Eksperci biją na alarm. A co z porozumieniem paryskim? Trump już raz wycofał USA z porozumienia paryskiego z 2015 roku, które miało na celu ograniczenie ocieplenia do 1,5 stopnia Celsjusza. Powrót Trumpa to prawdopodobnie powtórka z rozrywki. Więcej wydobycia ropy, gazu i wierceń w rezerwatach przyrody. A co dalej? Bill Hare z Climate Analytics mówi, że rozwój czystej energii w USA jest już mocno zaawansowany i trudny do zatrzymania. To dobra wiadomość, ale jeśli inne kraje zwolnią tempo, skutki mogą być katastrofalne. Co ty myślisz? Czy powrót Trumpa to krok wstecz dla klimatu? Czy uda nam się utrzymać globalne ocieplenie w ryzach, mimo politycznych zawirowań? Daj znać w komentarzu. Zostaw suba i bądź na bieżąco.